SQD Alliance. Wiele usług, jeden partner.
No więc jakie mamy pokolenia na rynku pracy? Mamy 4 pokolenia. Najstarsze pokolenie baby boomersów, które w tej chwili jest na progu wieku emerytalnego. Pokolenie X-ów urodzone w latach 65-81 to takie pokolenie, które ma załóżmy od 45 do 56, 55 lat. Pokolenie Y nazywane inaczej pokoleniem milenialsów, pokoleniem zmiany. Ponoć najczęściej dokonywali zmiany, dokonują. Ja jestem pokoleniem milenialsów. Faktycznie chyba jestem za pan brat ze zmianą i z tym, że mogę mieszkać gdzieś zupełnie indziej niż mieszkam do tej pory. Pokolenie Y ma mniej więcej od 27, 28 roku życia, czyli już skończyło studia, do 41, 43 nawet lat. Pokolenie najmłodsze na rynku pracy to jest pokolenie Z, które w tej chwili wchodzi na rynek pracy, ma od tych 16, 18, 16 już również to są ludzie, którzy pracują w jakichś tam dorywczych pracach, wiadomo, albo 18 lat, albo i nie idzie na studia, tylko przychodzi do nas do pracy, albo robi to jednocześnie. I jeszcze ci, którzy już kończą studia, to też jest jeszcze pokolenie Z. Także jak sobie teraz pomyślicie, a chciałabym, bo to zawsze trochę inaczej, kiedy my sobie pod tymi nazwami pokoleń wpiszemy konkretne imiona. Zachęcam Państwa do tego bardzo serdecznie, żeby patrzeć przez pryzmat konkretnych osób w Waszej organizacji. To ci, którzy przyszli, ale już są po studiach, to jeszcze też może być pokolenie właśnie Z. No i teraz, o, przepraszam, dwa razy przeskoczyłam. Scharakteryzujmy sobie trochę te pokolenia. Na drugim slajdzie zawsze będzie to, co my możemy zrobić, żeby wyjść naprzeciw, albo na co zwrócić konkretnie uwagę w opiekowaniu się tym, w czym oni są świetni. Mamy pokolenie baby boomersów, czyli tych, których chcemy zatrzymać u nas w organizacji. Co oni sobie cenią? Niezależność i komunikację twarzą w twarz. To są ci, którzy pojadą, chcąc uścisnąć czyjąś dłoń, chociaż ja chyba w sobie mam też trochę starej duszy, tak się mówi. Ja też lubię przyjechać, dlatego właśnie dziś jestem w siedzibie, co mnie cieszy bardzo, firmy. Jego mocne strony, bardzo często podkreślane przez pracodawców, to jest zaangażowanie i taka lojalność wobec pracodawcy. To jest zupełnie inne postrzeganie pracodawcy niż młode pokolenie, przywiązanie do niego. Raczej jak już są związani z jakąś firmą, to będą chcieli tam zostać. Zatem być może można pomyśleć, jeśli pomyślimy o narzędziu, o jakimś przesunięciu międzystanowiskowym, natomiast raczej nie będzie skłonny do tego, żeby tą pracę zmieniać w kontekście pracodawcy.
Takie globalne spojrzenie na problemy. Ja zawsze mówię, że to są takie cudowne ptaki, które latają i widzą coś więcej, widzą fajnie proces, dlatego warto ich też pytać o to, co tam z góry widać, bo oni już nie biorą udziału w tym wyścigu, oni już są, łatwiej jest im się zdystansować do pewnych spraw, dlatego mają bardzo cenne globalne spojrzenie. Co ważne, chętnie dzielą się doświadczeniem z młodym pokoleniem, aczkolwiek też z mojego doświadczenia takich case'ów codziennych, jeśli to się nie dzieje, to z jakiejś konkretnej przyczyny. Często ta przyczyna leży w komunikacji tego, dlaczego ten pracownik ma wprowadzić młodego na swoje stanowisko i często tam jest po prostu strach o to, że no tak, chcemy go zastąpić, ten młody go wygryzie i tak dalej. Zatem jeśli nie zapewnimy pracownika z tego pokolenia o tym, dlaczego my to robimy w ogóle i dlaczego on ma wprowadzić tego młodego pracownika, to możemy być niemalże pewni, że to wprowadzenie nie będzie, czy onboarding, czy mentoring nie będzie przebiegał właściwie. Liczy się dla niego ważna atmosfera w pracy, bardziej niż wysokość wynagrodzenia. Praca nie musi oznaczać przyjemności, to też bardzo się zmienia. Często pracują w zawodach czy wykonują czynności, do których w ogóle nie zastanawiali się, czy im to sprawia przyjemność, czy to jest to, co właśnie, do czego zostali stworzeni. Nie podważają tego, cieszyli się, że dostali jakąś szansę w danej organizacji i po prostu krok po kroku wgłębiają się w nią i rozwijają. Wykonują tę pracę głównie dla poczucia bezpieczeństwa i drogą dla nich do sukcesu jest ciężka praca. Jak będziesz ciężko pracował, bardzo to jest duża zmiana w kontekście zetek, bo zetki nie chcą ciężko. Dlaczego ma być ciężko? On będzie siedział i myślał, jak to technologicznie rozwiązać, żeby nie było ciężko. Natomiast pokolenie baby boomers jest do tej ciężkiej pracy przyzwyczajone i to też ma swoje konsekwencje, jeżeli chodzi o chociażby nowe rozwiązania technologiczne. Zatem o co tutaj warto zadbać? O poczucie celowości, o poczucie sensu i satysfakcji. Bardzo często chcą pracować na emeryturze, nie dlatego, że muszą, chociaż to może się zmieniać drastycznie i to mnie martwi w kontekście mojej emerytury, ale dlatego, że chcą utrzymać sprawność. Niesamowite, to jest w ogóle cudowna cecha tego pokolenia, taka aktywność, która po prostu jest w nich. Poważnie traktują odpowiedzialność społeczną, zatem jeśli komuś się coś dzieje, jeśli komuś jest ten system pomocy, nawet zatrzymania się na ulicy i zapytania o to, czy komuś pomóc wymienić koło. Ja wiem, że temat, przykład bardzo, bardzo na marginesie, ale myślę, że wiedzą Państwo, o co mi chodzi. Ta odpowiedzialność społeczna jest u nich naprawdę na wysokim poziomie. Również mają wysokie mniemanie o swoich kompetencjach, co stanowi często taką jakąś barierę komunikacyjną, bo zależy, jak ona jest komunikowana. Natomiast znajdź sposoby jako lider, jako menadżer, jako HR-owiec na to, żeby powiązać to ich postrzeganie swoich kompetencji i właśnie tego wkładu, z możliwością wykorzystania ich mocnych stron, z możliwością wykorzystania tego bogatego doświadczenia. Wykorzystujmy to pokolenie do tego, żeby budować dobre programy mentoringowe, ale również intermentoringowe, czyli do tego, żeby wymieniać się wzajemnie wiedzą, nie z poziomu ja jestem mentorem, a ty się tam dopiero uczysz, ale ja cię nauczę radzenia sobie ze stresem, bo mam w sobie już to opanowanie i spokój, a ty mnie nauczysz nowego programu, który tam wdrażamy, czy nową aplikację, której będziemy używać. I mamy proces intermentoringu, który się świetnie sprawdzi tutaj w przestrzeni chociażby Zetki. To będzie ważne, bo to jest proces, który opiera się na partnerstwie i relacji równorzędnej. Mamy X-y. X-y to jest pokolenie niezwykle pracowite, ponieważ nauczyło się, patrząc na swoich rodziców, że to właśnie ten ciężką pracą, a co więcej, to był bardzo dobry czas, kiedy ta ciężka praca wprost przekładała się na wyniki, na możliwość kupienia domu, lepszego samochodu, zdobywania coraz większego kapitału finansowego. Zatem oni bardzo często mają taką trudność właśnie ze zbalansowaniem tego życia prywatnego i z tym work-life balansem, ponieważ praca stanowiła bardzo istotną i stanowi bardzo istotną część ich życia. To oni tam tak naprawdę bardzo dużą uwagę zwracają na to, żeby ta praca była integralną częścią ich chociażby odporności psychicznej czy poczucia własnej wartości. Na pracy bardzo często ona się właśnie opiera. Preferują samodzielną naukę i rozwiązywania problemów na własną rękę. Nie lubi presji, raczej X nie doceni tego, że wszystko mu damy, kawa na ławę, bo dla niego to będzie mało atrakcyjne i mało wyzwaniowe. Stawiają na rozwój i niezależność, niechętnie zmieniają zatrudnienie, ale już częściej niż baby boomersi i właśnie praca stanowi sens. Zatem co możemy zrobić, żeby zadbać o to pokolenie? Stawiaj przed nimi wyzwania. Zarządzaj w nim taki sposób, który będzie dawał dużą swobodę działania. Zamieniaj feedback na formę pytającą. Milenialsi oczekują już częstego feedbacku, ale Xy, ponieważ to jeszcze nie jest takie dla nich naturalne, to dobrze jest, żebyśmy zapytali, co mu wyszło, co nie wyszło. On nam powie. On jest z tym świetnie obeznany, on ma w sobie absolutnie adekwatną samoocenę, bardzo często, jeżeli chodzi o swoje działania, więc pytajmy po prostu. Daj im możliwość rozwijania cenionych na rynku umiejętności. Spokojnie, on ma w sobie jeszcze dużo lojalności, więc paradoksalnie to właśnie może spowodować, że on będzie jeszcze bardziej lojalny. Pomimo tego, że nabędzie nowe umiejętności i będzie atrakcyjny na rynku pracy, to będzie chciał odwdzięczyć się za ten proces rozwoju właśnie w swojej organizacji. Zatem zapewniaj tyle szkoleń, na ile Cię tylko stać. Pozwól na zgłębianie nowych kierunków i umiejętności, doceniaj, awansuj i wynagradzaj za konkretne osiągnięcia i dokonania. Szanują osoby wnoszące realną wartość i bardzo są wyczulone na to poczucie niesprawiedliwości w tym zakresie. Milenialsi. Wielozadaniowi, otwarci na nowe wyzwania. Jeśli swoją pracę uważają za interesującą, potrafią się bardzo zaangażować. To jest pokolenie, które absolutnie odczuwa takie flow w pracy, ale dla nich praca musi być związana z tym, albo powinna być związana z tym, co naprawdę ich interesuje. Musi mieć jakiś sens. Potrzebuje być ważna z jakiegoś punktu widzenia dla nich. Ceni sobie elastyczny czas pracy, jest otwarty na relokację, ale też na inną formę pracy, na pracę zdalną, już się z nią tam oswoił i absolutnie wręcz czasem będzie tego oczekiwał jako element elastyczności, bo dużo czasu chce poświęcić również swoim dzieciom. Co ciekawe, w ogóle widziałam taki film, w którym okazało się, że według badań to właśnie milenialsi spędzają najwięcej czasu ze swoimi dziećmi, jak żadne pokolenia dotychczas. Chyba faktycznie ze względu na tą ilość czasu spędzaną w pracy, to myślę, że mogą to być prawdziwe statystyki. Y bardzo doceniają work-life balance i wszystko, co z tym związane, jeżeli chodzi o wdrażanie kultury w organizacji, czyli programy well-beingowe, jakieś programy, które nawet w trakcie pracy mają ich nauczyć odpoczynku, szacunku do czasu, mają im zapewnić ten odpoczynek właściwy po pracy. Myśli bowiem o swoich potrzebach po prostu i chce je zaspokajać. Zna już dobrze nowe technologie, wykorzystuje je z lekkością, łatwością, tak aby poprawiać swoją jakość pracy. Są lojalni wobec, uwaga, współpracowników. Absolutnie tam z tą grupą, z którą są związani, są w stanie zostać w organizacji, pomimo różnych niesnasek wokół tej grupy, z którą oni się trzymają, ale dla tego swojego zespołu są w stanie zostać. Lubią się rozwijać, dążą do samorealizacji. Istotne jest dla nich jednak wynagrodzenie, no bo mają liczne pasje, chcą zaspokajać również wszystkie możliwe potrzeby rozwojowe swoich dzieci, dlatego dla nich finanse będą stanowiły istotny niezwykle element.
Liczy się dla nich czas wolny, rodzina, przyjaciele, a to już wspomniałam. Doceniaj, co możesz zrobić w stosunku do Y. Doceniaj podejście relacyjne, zapewniaj o wzajemności waszej relacji. Skup się na rozwoju ich kariery, często i we właściwym momencie udzielaj feedbacku. Już o tym mówiłam przy X-ach, dla Y feedback będzie ważny. Wspieraj ich, dawaj nowe możliwości i pracuj razem z nimi. Pokazuj, że też jesteś na pokładzie. Trudność taką właśnie teraz od razu mi się przypomniał taki case, w którym pracownicy właśnie z pokolenia milenialsów, wszyscy w zespole są milenialsami, mają przełożonego, który jest X-em, który nie do końca odnajduje się w swojej nowej roli i milenialsi mają wrażenie, że robią dużo więcej i dużo innych rzeczy niż ich szef. Nie ma tego poczucia integralności z właśnie przełożonym. W związku z tym ten zespół notorycznie zgłasza, że nie chce pracować z tym swoim liderem. Zatem bądź razem z nimi. Chcą, żebyś ich słuchał i zrozumiał ich świat. Świat prywatny i zawodowy się przenikają. Mają mnóstwo znajomych z pracy. To jest dla nich ważna grupa, zatem tam też potrafią znaleźć przyjaciół, co kiedyś w ogóle być może dla boomersa mogło w ogóle nie być istotne, no bo ja pracuję i tam mam pracować. Chcą być nagradzani i doceniani, pragną osiągnąć sukces. Tu znajdziemy o właśnie te grupy zapaleńców i to będzie super. Czyli pochłonięci zadaniem, pełni pasji, intensywni i skoncentrowani, nastawieni na wysiłek. Jeżeli skupisz ich uwagę na tym, że robisz coś wyjątkowego, że ten produkt jest wyjątkowy, wasza firma, organizacja, no i to jest jeszcze zgodne z ich pasją i ich talentem, to naprawdę będą bardzo zapaleni w tym, żeby zrobić dla tego produktu czy organizacji wszystko, co mogą. No i Zetka, najmłodsze pokolenie na rynku pracy. Tutaj już te widełki wiekowe, nieprawda, trzeba je przesunąć, 16, 25, 26 lat. Nie zna życia sprzed internetu. Ma technologię niejako we krwi, co pozwala jej na bardzo sprawne funkcjonowanie w świecie wirtualnym. Pewni siebie i gotowi na ciągłą zmianę, oczywiście na lepsze. <laughs> Zatem to może stanowić pewną trudność rekrutacyjną, dlatego że jak dostaną lepszą ofertę, to czymś ich musimy zatrzymać, czymś ich musimy przyciągnąć. Przykłada dużą uwagę do bycia docenianym. Chętnie podejmują zatrudnienie związane ze swoimi zainteresowaniami, są elastyczni, lubią eksperymentować, często zmieniają miejsce pracy, cenią niezależność i swobodę. Kreatywność oraz tworzenie nowych rozwiązań to u nich na porządku dziennym i szukają różnorodności, uciekają od rutyny.
Zatem co warto? Traktuj ich indywidualnie. Są przyzwyczajeni do algorytmów, które dobrze ich znają, które podpowiadają rozwiązania szyte na miarę po prostu. Dlatego my też musimy tutaj wyjść tym oczekiwaniom naprzeciw. Podkreślaj wyjątkowość, nie tylko ich samych, ale również właśnie projektu, firmy, produktu, tak jak dla milenialsów będzie to już ważne. Zapewniaj zmienność zadań, stanowisk, wykorzystuj ich biegłość w technologii i angażuj ich w proces chociażby intermentoringu, czyli narzędzie, które powoduje, że traci się ta hierarchia pionowa, ktoś jest mentorem, ktoś jest mentee, ktoś ma słuchać, ktoś wie. Tylko to jest proces równoległy, partnerski, w którym ty coś wiesz, ja coś wiem i mamy wymienić się tą umiejętnością i tą kompetencją. No i pokolenie alfa, które, słuchajcie, przewyższa nas wieloma umiejętnościami, jeśli chodzi o wiedzę technologiczną, absolutnie pewne rzeczy są dla nich po prostu intuicyjne, a my musieliśmy się ich nauczyć. To jest zupełnie coś innego. To tak jak ktoś, nie wiem, nauczył się jeździć na nartach w wieku 50 lat, a ktoś, kto nauczył się jeździć na nartach w wieku 3 lat. To wiecie, trochę można porównać do właśnie biegłości w tej umiejętności. Co więcej, uznaje technologię za część swojej tożsamości i ceni sobie bardzo wysoki komfort. Ta tożsamość dla niej w świecie wirtualnym, jak i rzeczywistym stanowi pewną całość. Będą głównie pracowali według przewidywań jako freelancerzy, będą wyspecjalizowani w danej usłudze, którą będą świadczyli dla różnych pracodawców. Zatem nie należy tak bardzo przejmować się tym i jak to zrobić, żeby oni wobec nas byli najbardziej lojalni, ale trzeba im zapewnić taki warunek, w którym oni tą jedną charakterystyczną rzecz czy umiejętność, kompetencje będą chcieli w tej naszej firmie realizować. Mamy różne rodzaje stereotypów, które charakteryzujemy właśnie ze względu na pokolenia i tutaj, tak jak już wspominałam przed tą analizą, nie chciałabym, żeby wniosek był taki, to mamy różne szufladki tamtych ludzi różnych teraz mam za zadanie powkładać, tylko ta analiza ma nam pomóc i otworzyć się na tą bardzo różnorodną perspektywę. No i w oczekiwaniach Państwa przeczytałam to, co by było, co buduje mosty, a co je utrudnia i to też obiecałam. No i cóż tutaj jest za skomplikowany wniosek? No, stereotypy będą niszczyły wszelkiego rodzaju możliwości porozumienia i budowania mostów międzypokoleniowych. Zatem 70% konfliktów wynika właśnie z podkreślania różnic międzypokoleniowych, zamiast zastanowienia się nad tym, co nas łączy i w czym jesteśmy podobni i czego możemy wzajemnie się od siebie nauczyć. Nie oceniając, a bo ty jesteś taka w stosunku do zetek, nie wiem, leniwa, nie chce ci się, jesteś niezaangażowana, no to mamy punkt wyjścia, który jest bardzo trudny.
Natomiast kiedy odrzucimy po prostu te stereotypy, kiedy nie będziemy się wzajemnie etykietować, kiedy będziemy chcieli się wzajemnie zrozumieć, nie będziemy osądzający, nie będziemy oceniający, bo ty to nawet teraz nie będziesz potrafiła gotować. Może nie, ale być może <laughs> wynika to z tego, że ona już nie potrzebuje nabywać tej kompetencji. Co więcej, zapominamy w moim odczuciu o jednej bardzo ważnej rzeczy. Otóż nowe pokolenia nie biorą się z kosmosu, a czasem tak mam wrażenie, że o nich rozmawiamy, że zetki przyleciały do nas w swoim magicznym statku kosmicznym i rozprzestrzeniły się po naszych organizacjach i kompletnie jesteśmy pozbawieni zrozumienia ich motywacji, tego co mówią. Natomiast, proszę Państwa, to co oni mówią i to, jakimi wartościami się kierują, nigdy nie wzięło się znikąd, tylko wzięło się od starszych pokoleń. To, na co narzekali moi rodzice, ja chcę zmienić w swoim życiu zawodowym. Ostatnio rozmawiałam z taką menadżerką, no bo oni oczekują jakiegoś onboardingu, po prostu traktowania za rączkę, ktoś ich wprowadzi, jasne, a na co ty narzekałaś przez ostatnie 15 lat? No, że nikt mnie nie wprowadził do organizacji. To oni wyciągnęli z tego wniosek i oni tego właśnie oczekują. To jest przełożenie tego wprost, tylko my tego jakoś nie słyszymy. Zatem za każdym razem, jak usłyszycie jakieś roszczenie zetki, zwróćcie uwagę, miejcie taki moment po prostu wglądu w siebie i w to, czy to nie wynika z tego, że to właśnie my na to narzekaliśmy. A oni chcą po prostu tego, na co my narzekaliśmy. Więc chyba wszystko, co tutaj mówię, jest dosyć jasne w perspektywie tego, co będzie budowało to porozumienie, ale większa świadomość tego, jakie są nasze potrzeby wzajemne, skupienie na kompetencjach i umiejętnościach, już to mówiłam, podkreślam. Język faktów zamiast osądzania, oceniania i tego wszystkiego. Asertywna komunikacja oparta na języku NVC. Pracujmy nad tą komunikacją w organizacji, bo to jest coś, czego jakby naprawdę nie można z tym przesadzić. Ja już mieliśmy szkolenie z komunikacji. Każde szkolenie z komunikacji jest tu i teraz i tu i teraz ja mówię do ciebie to czy tamto i co z tego, że ja już wiem, czym jest asertywność, jak ja się mam tego uczyć i cały czas doskonalić. Dostosowanie zarządzania do potrzeb i talentów, indywidualne podejście, procesy i narzędzia wzajemnej wymiany wiedzy i doświadczeń. Tutaj w zasadzie jest dokładnie to, o czym cały czas mówiliśmy, natomiast ze względu na to, że gonię już trochę z czasem, to chciałabym zwrócić uwagę jeszcze na dwie ważne rzeczy. Respondenci badania Deloitte na gruncie pracy i rozwoju kariery największą różnicę zauważyli między pokoleniami w czym? W podejściu do elastyczności na poziomie praca-życie prywatne, czyli będą się różniły podejścia boomersów i podejścia zetek czy millennialsów do tego, jak chcą wprowadzać work-life balance w swoim życiu, jak programy well-beingowe będą miały dla nich znaczenie. Drugi to jest Lojalność ze strony pracodawcy, zapewnienie bezpieczeństwa pracy. Po coś innego pracują baby boomersi, po coś innego pracują zetki. Kolejna rzecz, oczekiwania związane z rozwojem zawodowym. Kompletnie możemy mieć różne te oczekiwania i często to słyszę, chociażby pracując z działami HR, wiesz co, no ale my już kurczę zapewniliśmy takie szkolenie, tamte szkolenie, no ja bym to bardzo doceniła, a oni jakoś w ogóle nie przychodzą, zapisują się, mówią, że to dla nich istotne, a potem nikt nie przychodzi na te webinary. Jasne, bo być może oni potrzebują już innej formy chociażby szkoleniowej albo innej formy rozwoju. No i dlaczego mówię, że to ważne? Bo to właśnie te aspekty stanowią sedno narzędzi zarządzania różnorodnością. Jeżeli pochylimy się nad tym, co istotne, to właśnie tutaj będziemy mieli te narzędzia, które są dla nas istotne. Nad czym się warto pochylić? Nad standardem rekrutacji. Inaczej będziemy pozyskiwać z rynku i w innej formie, i w innych miejscach będziemy szukać zetek, a w zupełnie innej formie i w innym miejscu będziemy szukać baby boomersów. Również sam proces rekrutacji będzie dostosowany do ich możliwości, potrzeb. System wdrażania pracowników, onboarding. No być może tutaj piktogramowe, szybkie, skrótowe, krótki filmik, a baby boomers będzie chciał się przejść i zobaczyć każde stanowisko i poznać i porozmawiać. I tak, zobaczcie, ten proces onboardingu również warto jest przemyśleć, jak będzie dostosowany do tej różnorodności wiekowej. Programy szkoleniowe, to przed chwilą o tym mówiłam, mentoring, intermentoring, często przeze mnie wspominany. Systemy motywacyjne. Będziemy mieli dostosowanie tych systemów wynikających właśnie z tego, w jakiej rzeczywistości to pokolenie funkcjonuje. Elastyczność form zatrudnienia. Inne oczekiwania będzie miał baby boomers. Czy praca na stałe będzie czymś atrakcyjnym dla Zetki, może ich na przykład wystraszyć, więc też warto się nad tym zastanowić. Przesunięcia międzystanowiskowe. Atrakcyjne, myślę, dla Zetki, dla X-ów również, którzy już doświadczają wypalenia zawodowego, gdzie ja mogę skorzystać z jego kompetencji, tak żeby on chciał zostać w organizacji i uczył się czegoś nowego. No i cały temat ergonomii, dostosowania stanowiska pracy, miejsca pracy, pokoju relaksu, który może być dla X-ów, dla Zetek ważny, dla milenialsów też jest to istotne, żeby to było przyjemne otoczenie dostosowane i nowoczesne, dostosowane do tego, co mamy dostępne. Zatem wniosek z tego jeden. Razem możemy więcej. Wprowadzajmy taką politykę różnorodności, która będzie budowała naszą organizację i naszą jakość na nowo. Skorzystajmy z tego, że jesteśmy inni, że jesteśmy różni. Przejdźmy nad tym do porządku dziennego, żeby się wzajemnie słuchać, żeby budować organizację, która będzie miała właściwie zakotwiczoną misję, wizję, strategię, jeżeli chodzi o właśnie wdrażanie polityki różnorodności.
I tutaj, co istotne, w codziennej pracy powinno się kłaść nacisk na dzielenie się wiedzą i współpracą, łączenie oraz wykorzystywanie zalet wszystkich pokoleń. To wszystko będzie miało bardzo pozytywny wpływ na pracę każdego pracownika oraz efektywność całej organizacji.
SQD Alliance. Wiele usług, jeden partner.
Zdrowie i bezpieczeństwo w Twojej firmie. Sprawdź, w czym możemy Ci pomóc. Ochrona środowiska, bezpieczeństwo pracy, zdrowie w organizacji, systemy zarządzania, ESG, kompetencje miękkie. Poznaj naszą ofertę szkoleń w obszarze Safe and Healthy. Bezpieczeństwo pracy. Kultura bezpieczeństwa. Ergonomia. Zdrowie psychiczne. Zdrowie fizyczne. Systemy zarządzania. Ochrona środowiska. Wdrażamy nowe technologie w szkolenia. Aplikacje VR, platforma szkoleniowa, e-learning.